Dzień dobry, cześć wszystkim. No to dzisiaj, tak jak już zapowiadałam, trochę było przerwy. Temat uzależnienia żywieniowe, detoks, z perspektywy ciała oczywiście. I hmm, od czego bym chciała zacząć? Chciałabym zacząć od tego, że jest to bardzo hmm, obszerny, ogromny i też delikatny temat, dlatego że jedzenie nas stanowi i jedzenie jest um, taką naszą trochę intymną częścią i to, czy się zagląda komuś do miski, do talerza, jak co przygotowuje, bywa wrażliwe i często odbieramy to personalnie. I to z tego powodu gdzieś postaram się, aby ten temat omawiać w miarę delikatnie, <laughs> ale zobaczymy, jak to pójdzie. I właśnie. Dla mnie, ze względu na to, że to również był temat, jest temat, który też mnie dotyczy, ponieważ detoks odsłonił mi wiele różnych uzależnień żywieniowych. Eee, tak, detoks wymaga bycia uczciwym wobec siebie, jeśli chcemy go faktycznie zrealizować maksymalnie i wziąć to, co najlepsze dla siebie z takiego okresu mm, oczyszczania. Tak i według, z mo- znaczy z mojej perspektywy, z tej perspektywy właśnie ciała, uzależnienie jest pewną formą konfliktu między ciałem a naszym mózgiem. Ponieważ nasze ciało chce jednego, a nasz mózg chce czegoś innego. I nasze ciało daje informacje z poziomu zmysłów, a nasz mózg opiera się gdzieś na wyuczonych już schematach, doświadczeniach, mm, korzystając z pewnej, nazwijmy to, bazy dostępnych informacji. I tym takim przełomowym punktem w czasie tego detoksu, jaki wykonujemy, właśnie jest to, kiedy potrafimy wyłapać, że nasze ciało tak naprawdę nie czuje się dobrze.
z tym czy innym produktem. I my się przez to też nie czujemy dobrze. A tak naprawdę informacje o tym, co mamy zjeść, gdzieś są dyktowane z poziomu jakiejś logiki, przyzwyczajeń. Mm, na przykład. Um, I to, co też jest ważne, właśnie detoks może pójść dwoma różnymi drogami. Jedną z nich to jest poziom właśnie taki umysłu, naszego mózgu, kiedy tak wiemy, że coś tam jest nie tak, trzeba do tego podejść tutaj zadaniowo, odrobić, um, trzymać się procedury i tak dalej. I może to być też z tego poziomu bardziej cielesnego. Czyli jesteśmy już zmęczeni. Czujemy to, że po prostu źle się czujemy. Jesteśmy w słabej kondycji. Nasze samopoczucie spada. Zauważamy pewne postępy starzenia się. Możemy oczywiście mówić, że to jest wpływ genowy. Możemy oczywiście mówić, że no lata lecą, <laughs> ale ym, zawsze ten etap można zwolnić. Zawsze ten proces starzenia się ciała można zwolnić. I na ile będziemy mieć ten kontakt właśnie z ciałem i na ile będziemy go potrafić czytać, możemy mieć wpływ na to, jak coś szybko lub wolno postępuje w naszym ciele. I to, co jest właśnie ważne, że oczywiście zarówno z, proces- z poziomu naszego mózgu, jak i z poziomu naszego ciała, efekty mogą być bardzo podobne. Możemy osiągnąć podobne efekty. Ale to, co jest istotne, kiedy chodzi o uzależnienie, to wszystkie uzależnienia mają swoje źródło w emocjach. I kiedy rozpoznamy ten mechanizm, ten moment, kiedy nasze ciało czuje się dobrze, a kiedy to, co naprawdę sięgamy, gdzieś jest w naszej głowie, gdzieś bardzo takie, e, że tak powiem, mechaniczne, mm, odruchowe, bądź też z poziomu jakichś przekonań, bo na przykład tak musimy, no to wtedy możemy złapać tą chwilę Że to właśnie w tym momencie nie jest dla naszego ciała dobre. I tak naprawdę my się z tym wcale tak komfortowo nie czujemy. Więc co tak naprawdę mnie popycha do tego, że ja sięgam po coś? Ja dzięki temu, że mam za sobą różne detoksy i przez wiele lat um, podążałam gdzieś za tym, jak, jak ciało mnie prowadzi, odkryłam właśnie różne <laughs> ciekawe, kompulsyjne, tudzież też uzależnieniowe zachowania. Sporo z nich, mam nadzieję, że wszystkie, <laughs> udało mi się e, przerobić. Wyjść z tego właśnie takiego zapętlonego koła. I to, w jaki sposób mogą się pokazać uzależnienia. To nie jest tylko i wyłącznie nachalne używanie jednego produktu. Uzależnieniem może być też to, że często na noc właśnie najbardziej lubisz sięgać po coś. Uzależnieniem może być to, że, że masz e, chęci właśnie mm, karania się czymś, jakimś produktem, bądź po prostu dużą ilością produktu. Mm, albo może uzależnieniowo z powodu smutku też po coś sięgasz. I takich przykładów może być wiele. Każdy może mieć tak naprawdę swój własny schemat, który gdzieś się zapisuje w takiej formie odruchowej, która jest niewidzialna w jakiś sposób, dlatego że na tyle temat jedzenia i uzależnienia jest <laughs> przebiegły i taki śliski, ponieważ my musimy jeść. Znaczy nie musimy, potrzebujemy jeść, tak? Nasze ciało potrzebuje jeść. I kiedy potrzebujemy tego posiłku, to nie myślimy za bardzo, tak? O tym, co i jak jest słuszne, bądź nie jest dobre dla nas i tak dalej. To jest też takie uwalnianie się z pewnych narzuconych, wyuczonych zachowań żywieniowych i uczenie się rozpoznawania własnych potrzeb. I teraz nie mam na myśli tutaj tego, że na przykład badania mogą kłamać na temat tego, co dany człowiek potrzebuje.
Wszystko jest właściwe, tak? Tylko każdy z nas ma swoje własne potrzeby i nie zawsze z każdym to samo, to samo będzie rezonować. Nie zawsze każdy właśnie tego będzie potrzebować. Bo po prostu każdy z nas ma zupełnie inny wyraz, inną konstytucję. Fizjologia inaczej komunikuje się z nami. Hmm, no właśnie, no właśnie. Mam tu taką krótką ściągawkę, bo aby się trzymać tych <laughs> pewnych wyznaczonych w tym wielkim obszarze, w tym wielkim obszarze detoksu uzależnień drogi, bo jest tego sporo i tak właśnie sobie szybko zerkam w to, co tutaj mam. Mm. Tak naprawdę te wszystkie uzależnienia, nie tylko żywieniowe, jak wiemy, bo jest wiele innych, pracoholizm, seksoholizm, e, uzależnienia od gier komputerowych. I one wszystkie po prostu mają swoje źródło w emocjach i detoks może pokazać właśnie pewne zachowania nasze neurotyczne, co nasze ciało chce nam powiedzieć, z czym mu jest trudno, w jaką część siebie potrzebujemy zaglądnąć, aby um, uwolnić się z takiego destrukcyjnego zachowania. Bo co tak naprawdę się w wyniku tych uzależnień żywieniowych dzieje? Szkodzimy swojemu ciału. Nie, po, nie możemy w pełni wygenerować własnej energii, bo wszelkie uzależnienia zawsze działają destrukcyjnie. Nie możemy poczuć swojej witalności, nie możemy w pełni swoich umiejętności fizycznych rozwinąć, ale też przez to wpływamy bezpośrednio na nasz mózg. Bo, <laughs> no cóż, nas, nasz mózg jednak to wszystko przyjmuje przez połączenie, jakie jest właśnie między jelitami a właśnie naszą głową. <laughs> Także to, co się, to, co się w nas dzieje i to, jak działamy przeciwko sobie, później ma te konsekwencje na poziomie mm, również sposobu naszego postrzegania, naszego widzenia, no i wiadomo, tego fizycznego samopoczucia. A tak, i jeszcze ten jeden element ważny, który chciałam dodać, to My w jakiś niezauważalny sposób potrafimy sobie zapychać nasze wnętrzności, nasze organy stresem, frustracją, niespełnieniem. Mówię też tutaj o, o każdym indywidualnym, prywatnym szczęściu. I, odrego- i odreagowujemy właśnie takim, a nie innym nawykiem jedzeniowym, takim, a nie innymi odruchami. I to nie jest koniec świata. Ważne, aby um, ważne, abyśmy po prostu e, zaczęli od momentu tego, że zechcemy zaakceptować, że zgadzamy się, żeby zobaczyć, co i jak w nas się dzieje. I wtedy, wtedy właśnie mm, pójść dalej, bo to jest ten pierwszy krok. Pierwszy krok do tej zmiany. Właśnie z tego punktu. Mm. Tak. <laughs> Także jeżeli będziecie mieć jeszcze jakieś potrzeby, uwagi w temacie, bardzo chętnie proszę, abyście tutaj gdzieś napisali w komentarzach bądź mailowo, jak to odbieracie, co może potrzebujecie, czy coś się dla Was wyjaśniło bardziej, może mniej. Zapraszam do dyskusji. Dobrego dnia. Cześć.